No jaka ładna kosiareczka. Będziemy odpalać. Będziemy odpalać? Będziemy. Trzeba wlać paliwa, bo nie chciała zapalić. W gaźniku pusto na pewno.
Rok stała, nie?
No rok stała, no <laughs> wiadomo, że zimą nikt nie kosił.
Po ziemi.
<laughs> Silnik 16 koni, Twin 2.
Dobra. Weź ty nie nagrywaj.
Co nie nagrywaj? Nagramy, fajny filmik będzie z odpalania kosiarki. Kosiarka Murray Automatic. Silnik Briggs and Stratton, 16 koni, Twin 2.
Queena.
Kosiarka bardzo fajna, z podwójnym kosiskiem.
Mocnym silnikiem.
Bardzo mocny silnik, bardzo, bardzo mocna kosiarka.
A, ty trzasanie, ty. Trzasanie nie pójdzie, mistrzu.
Co mówisz?
Mistrzu. To nie jest trzasanie jeszcze, zobacz.
A.
Zapomnieliśmy o sanie.
My o niczym nie zapomnieliśmy, bo ja tego nie odpalałem.
Ale można by trochę dać, co?
No, zaciągnij sanie i
Nie te kapy wlej.
paliwa wlej trochę, no. Bo tyle czasu stała, to wiesz.
No to ale lepiej by...
Jo, to chociaż tłok przesmaruję i tuleję. A weź tą z olejem troszeczkę.
Chłod.
No to lepiej na zawory.
Już oleje dość, ty. Ja ty to nie wleję tego.
Tu jest lejek. Załóż na ten. Ale tylko troszeczkę, żeby nie zalać, nie?
A gdzie ja to ty myślisz, tak to pójdzie?
No tu od boku. Śmiało, chlupnij. Cofnij trochę. Nie. No pochyl rzecz. To jest dobrze. Dobra. Trzeba było trochę nalać paliwa. To, że się rozlało, to tam nie problem. Ważne, że nie poleciało tutaj wodne. Także jest ok. No próbuj odpalaj. Póki ja nagrywam.
Jest fajnie tam.
Tego nie zakładaj, zobacz pierw.
Jest tak. Akumulator sprawny.
Pal to. Idzie!
Pierwszy dymek po zimie. Ona ma odpalone.
Pierwsze odpalanie po zimie. Przepaliła, odpaliła. W gaźniku chyba jest pusto.
Nie, nie chcę. Gaźnik jest pusty.
No nie.
A czekaj, ja podniosę ten.
Zostaw to.
Nie, w gaźniku nie ma paliwa.
No nie ma paliwa.
Trzeba tam odkręcić i sprawdzić. Na razie tyle z odpalenia. Pierwsze odpalanie, odpaliła, przepaliła, gaźnik pusty, trzeba uzupełnić paliwo w komorze pływakowej. Cześć, trzymajcie.